Tak jak Wam obiecałem na grupie telegramowej Crypto Podróże Info, nagrywam film, jak przejść testnet od Andromeda. Oczywiście o całej akcji poinformował jak zwykle nasz ulubieniec, przynajmniej mój Airdrop Captain ETH. Polecam każdemu z Was obserwować sobie to konto na Twitterze, ponieważ tych akcji, tych informacji odnośnie airdropów, testnetów i tak dalej podaje bardzo, bardzo dużo, więc myślę, że warto. No i oczywiście zawsze wspieramy takie osoby, zostawiamy serduszka, bo to pozwala budować mu zasięgi, a wiadomo, każdemu twórcy na tym <laughs> najbardziej zależy. Link do strony, na której obecnie się znajdujemy, gdzie znajdziecie instrukcję, jak to przejść krok po kroku, zostawiłem Wam oczywiście na grupie telegramowej Crypto Podróże Info i zostawię również pod tym nagraniem. No i zjeżdżamy sobie w dół i tu mamy opisane wszystko dokładnie, czym AndromedaSwap jest, jaki portfel będzie nam potrzebny do tego testnetu. Możecie zauważyć Polkadot JS. Część z Was na pewno ma już ten portfel, natomiast ja polecam każdemu z Was założyć sobie nowy portfel tylko i wyłącznie pod ten testnet. Nie ryzykujemy swoich kryptowalut. Nigdy nie mamy gwarancji, że dana akcja, dany projekt jest legitny, że nie chce nas oszukać, dlatego nie robimy tego na podstawowym portfelu, na którym trzymacie przykładowo Polkadot i je stakeujecie. Tylko do tej akcji zakładamy nowiutki, z nowymi seedami. Podpisujemy sobie na kartce portfel do testnetu AndromedaSwap, tak żeby po prostu w przyszłości pamiętać, bo nie wiadomo, czy te tokeny pojawią się za tydzień, za dwa, czy może za kilka miesięcy, czy też lat. Tak działają testnety. Rzadko kiedy mamy podane dokładne daty, kiedy otrzymamy tokeny, więc warto sobie to wszystko zapisywać i trzymać w jednym konkretnym, bezpiecznym miejscu. I tak jak wspomniałem, mamy tutaj informację, czym AndromedaSwap jest, na jakim blockchainie jest zbudowana, w tym przypadku Aleph Zero Blockchain. W punkcie drugim mamy wytłumaczoną tokenomię tokena ANS. Tych tokenów jest 1 miliard, z czego 5%, czyli 50 milionów trafi do społeczności w postaci airdropu. Jedziemy sobie dalej. No i jak możemy się zakwalifikować na ten airdrop? Oczywiście testowanie tej aplikacji nie wymaga od nas nakładu finansowego, coś co lubimy, nie lubimy ryzykować swojej kasy, zwłaszcza w bessie, gdzie każdy dolar liczy się podwójnie, a może nawet razy 10, jak niektórzy mówią. Tak więc jak najwięcej tego typu informacji, jak najwięcej tego typu akcji, czy też tych, które podaję Wam na grupie telegramowej Crypto Podróże Info, różnego rodzaju glemy, które wykonujemy każdego dnia praktycznie. Ostatnio, o czym mówiłem Wam na kanale Crypto Podróże, robiliśmy dużo tych glemów na Bitmarcie. Te glemy, co jest ważne, wypłacają realną kasę, czasami jest to $5, czasami 3, czasami 1. No ale z wszystkich tych akcji już udało mi się zgromadzić ponad 60 dolców plus 2 NFT, których wartość na dzisiaj to jest około 60-70 dolarów, zależnie od tego, jak kształtuje się cena na rynku. A więc myślę, że można powiedzieć, że osiągnąłem już sukces z tego powodu, że korzystam właśnie z różnych akcji na Bitmart, czy to głosowania, czy to właśnie tego typu glemy. No i jeszcze jak już jesteśmy na moim Telegramie, chcę Wam przypomnieć, abyście sobie założyli portfel pod akcję od Manchesteru United oraz Tezosa, bo tutaj będą rozdawać darmowe NFT. O tym informowałem Was wczoraj, 13 grudnia. Jak nie zapomnę, to pod tym nagraniem również Wam do tej akcji zostawię link. Dobra, a my wracamy sobie tutaj i czytamy dalej, co należy zrobić. Tak jak Wam wspomniałem, do tego testnetu potrzebny jest portfel Polkadot, ale zauważcie, że nasz kapitan również informuje o tym, aby zadbać o bezpieczeństwo i założyć sobie dodatkowy portfel, żeby później nie było płaczu, że z naszego portfela zniknęły nam fundusze, bo niestety czasami takie rzeczy się dzieją, jeżeli ludzie nie dbają o swoje bezpieczeństwo. I tak, klikamy sobie tutaj w ten link, otworzy Wam się taka strona, jak założyć portfel Polkadot, jak go obsługiwać. Pokazywałem Wam w nagraniu, które widzicie w górnym prawym rogu. Jak macie ochotę, sobie do niego wróćcie. Ja, żeby to nagranie nie przedłużać, nie będę pokazywał, jak taki portfel zabezpieczyć, jak go założyć, bo po prostu nie ma sensu tracić Waszego czasu, czasu osób, które już taki portfel potrafią obsługiwać. No i jak już taki portfel mamy założony, kopiujemy sobie jego adres i wchodzimy tutaj na tą stronę. Klikamy w tym miejscu, otworzy Wam się taka strona, wklejamy adres, zaznaczamy, że nie jesteśmy robotem i klikamy Make it rain. Pojawi się informacja, że te tokeny zostały wysłane, dokładnie 25 tysięcy, trochę ponad 25 tysięcy. Wracamy sobie na instrukcję, zjeżdżamy troszeczkę w dół, o tutaj mamy właśnie pokazane, jak to zrobić i kolejnym krokiem jest przejście na tą stronę. Klikamy sobie w tym miejscu, otworzy Wam się taka strona, podłączamy sobie nasz portfel, klikamy w tym miejscu, Polka, teraz klikamy tutaj, klikamy ANS i ponownie klikamy Make it rain. Powinien wyświetlić Wam się taki komunikat, no i sukces, transakcja zakończona sukcesem. Wracamy sobie na tą stronę, zjeżdżamy w dół i przechodzimy na stronę andromedaswap.org. Klikamy w tym miejscu, otworzy Wam się taka strona, podłączamy oczywiście portfel Polkadot. No i tutaj już po kolei będziemy wykonywać wszystkie akcje, które są tutaj opisane. No i teraz wykonujemy wszystkie możliwe swapy. Jesteśmy oczywiście tutaj na tej zakładce, wybieramy sobie jakiś token, najpierw może A0, którego mamy, powinniśmy mieć przynajmniej 25 tysięcy. No i tutaj wybieramy sobie jakiś inny token, dajmy na to Z-Stake, ok? Wymieniamy 100 tokenów, klikamy swap. Coś poszło nie tak, spróbujmy zmienić slippage i tak każą nam to zrobić za każdym razem, kiedy robimy swap, to zróbmy na 5. Nie pomogło, a więc klikniemy odśwież i spróbuję zmienić w takim wypadku na ANS. 100 sztuk, albo dajmy 1000. Ok, teraz załapało, tutaj zmienię sobie na przykład na 2, klikam swap, potwierdzamy na portfelu Polkadot, wyskoczy Wam taki komunikat i transakcja zakończona sukcesem. Teraz w drugą stronę, ciach, wymienię sobie 230 tokenów, znowu tu zmienię na 4%, swap, nie wyszło. Musimy odświeżyć stronę w takim wypadku i jeszcze raz. Spróbuję sobie zrobić taką transakcję również w drugą stronę, czyli w tym przypadku ANS na A0. Poczekam tylko, aż pojawi się balans, jest balans, wymienię 1000 sztuk, tu zmienię na 4% swap. No i chyba wszystko przeszło ok, tak jest, mam to i teraz ponownie odświeżam stronę. Teraz zamienię sobie A0 na Z-Stake, poczekam, aż pojawi się balans, jest balans, czyli mogę wymieniać 1000 sztuk. Czekam, aż wyświetli się tutaj ta kolumna, jest, zmieniamy procent, dajmy na to 3, klikam swap, potwierdzam na portfelu, transakcja przebiegła OK. I teraz zamieniam kolejność, czyli Z-Stake zamieniam na A0, tylko nie wymieniam wszystkich tokenów, będą mi potrzebne za chwilę do robienia płynności. Dajmy na to 100 sztuk. Swap, potwierdzę na portfelu, no i zrobione. Tak jest. Za każdym razem, jak chcecie zrobić swap, pamiętajcie o tym, aby odświeżyć stronę, żeby Wam po prostu to bez problemu zadziałało. No i jak już zrobiliśmy wszystkie możliwe swapy, klikamy sobie pool, all pools i tutaj mamy podane w instrukcji, że musimy dodać płynność w parze Z-Stake A0, dodać oraz wyciągnąć taką płynność w tych tokenach i tak najlepiej powtórzyć sobie ze dwa razy, żeby wszystko nam fajnie zaskoczyło, żeby mieć pewność, że nam to zaliczyło. Ok, dobra, czyli najpierw ANS A0, czyli ta pula, manage, add, dam 1000 do 2. Ok, chyba wszystko pójdzie ok. Dobra, dodane. Odświeżamy stronę tak jak kazali. I kolejna, którą mam dodać, jest to zstake A0, czyli to jest ta. Klikam add, mam tokeny zstake oraz A0, czyli tutaj sobie dajmy na to, włożę 200 tych tokenów, zmienię slippage na 2, no i chyba też wszystko pójdzie jak trzeba. Tak jest. Sukces. No i znowu odświeżamy stronę. Sprawdzę sobie w międzyczasie, co tu się jeszcze wydarzyło. Add remove liquidity ANS A0. Nie zapomnij również o puli zstake A0. No to to zrobiliśmy, trzeba tylko je teraz wyciągnąć. Mam nadzieję, że już będą widoczne. Klikam pool i faktycznie są te dwie. I teraz trzeba tę pulę po prostu wykasować. Manage, remove, klikam 100%, jest 100%. Może się uda. Ok, chyba się udało. Tak jest. Dobra, odświeżamy stronę tak jak kazali ponownie. Ciach, wchodzimy w pools i powinna być jedna, jest jedna. I ponownie manage, remove, 100%. Chwilę czekamy, żeby to się wszystko ustawiło, nie za szybko. Remove. Dobra, mamy to. Udało się. I tak zróbmy sobie ze 2-3 razy, żeby mieć pewność, że wszystko tutaj ładnie w blockchainie się zapisało, żeby później dostać jakieś fajne tokeniki. Odświeżamy stronę i sprawdzamy, czy znikły nam te pule. Znikły, dobra. No i powtarzamy te czynności. I wracamy sobie, jak już to zrobimy, na tą stronę i czytamy, co należy zrobić dalej. Dobra, wszystko zrobiliśmy, teraz musimy jeszcze wypełnić jedną akcję na Twitterze. Najpierw pod tym tweetem, jeżeli sobie klikniemy w tym miejscu lub w tym, otworzy Wam się taka strona. Musimy oczywiście zostawić serduszko. O, widzę, że Arek tutaj już wszystkie zadania wykonał. Dzięki, Arek, za oznaczenie. Zostawimy serduszko. Fajnie, czyli w ten sposób to robimy. Zróbcie sobie jeszcze zdjęcie Waszych farm, czy też innych ustawień, które mieliście na platformie. Widzę, że tutaj właśnie w ten sposób to robią. Dobra, podajemy dalej i zostawimy komentarz. Ok, mamy to jeszcze, oznaczę sobie parę osób i zostawię dwa hasztagi. Dobra, zmieściłem się, odpowiadam, ciach, zrobione. Także tweet załatwiony i teraz wchodzimy na Discord. Klikamy w tym miejscu, powinien się Wam otworzyć Discord. Akceptujemy zaproszenie, przechodzimy do Discorda. Tutaj są zasady, musimy się z nimi zapoznać, klikając sobie tutaj przykładowo w ten ogień. Weryfikujemy się klikając w tym miejscu, buźka. No i jesteśmy już odblokowani. Teraz trzeba przeczytać jeszcze raz, co tam konkretnie należy zrobić. Zostaw feedback w tej zakładce Airdrops and Giveaways, czyli to tutaj Events i tu zostawiamy sobie to samo praktycznie, co napisaliśmy na Twitterze, czyli ja sobie skopiuję. OK, wklejamy, jeszcze dodam zdjęcie i Enter. Ciach, dodane, zrobione. I co tu jeszcze należy zrobić? Gratulacje, ukończyliśmy zadania. Mamy tutaj jeszcze roadmap, możecie sobie w wolnej chwili to wszystko poczytać. Na spokojnie również się zapoznajcie z tymi wszystkimi informacjami, które podał dla nas Airdrop Captain. No i tak naprawdę wszystko mamy już za sobą. Teraz pozostaje nam czekać na kolejne informacje. Jeżeli coś trzeba będzie zrobić, oczywiście dam Wam o tym znać na grupie telegramowej oraz postaram się zrobić takie nagranie. No ale miejmy nadzieję, że to wszystko i tokeny niedługo dostaniemy. Ja sobie jeszcze dokończę te wszystkie moje misje, żeby mieć pewność, że wszystko mi tutaj zaliczy, że z niczym nie będzie problemu. Jeszcze raz tą. No.
Super. Także to tyle w tym nagraniu. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Co najważniejsze, że Wam się przydało. Jeżeli tak, zostawcie jakiś ślad po sobie w postaci komentarza, łapki w górę. No i oczywiście widzę się z Wami już w kolejnym nagraniu na kanale. Trzymajcie się. Hej.